Słuchajcie, kochani, ja dziś z rodzinką spędzę ostatni wieczór w Pucku. Ostatni nasz majówkowy, wyjazdowy wieczór. Uczczę to przepysznym winkiem. Tutaj właśnie na plaży. Jest po prostu bajecznie. Jesteśmy na Puck Bar Beach. Muzyczka gra, DJ się popisuje i dobrze, fajnie to idzie. Słuchajcie, pogoda jest piękna. Żal odjeżdżać, ale jutro jeszcze Gdynia przed nami. Także zdrowie i kto wie, do zobaczenia może za rok, może za dwa, a może tak jak tutaj Maciej, mąż mój, mówi, może w lipcu. Czas pokaże. Wasze zdrowie, wasze i naszego Bałtyku.
Bardziej się.